Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj bardzo krótko chciałbym pokazać Wam, jak zrobić flarę obiektywu. Oczywiście pod warunkiem, że nie macie już jakiejś gotowej, prawda? Ściągniętej. Jest to bardzo proste. Filtr, e, renderowanie, flara obiektywu, kiedy mamy zaznaczone tło. No i ustawiamy sobie flarę. No tu możemy sterować w zasadzie jej jasnością, szkoda, że nie wielkością, no ale to osobna sprawa. Klikamy OK, no i mamy flarę obiektywu. No ale hola hola, coś tu nie gra. Nie mogę tego generalnie przesunąć, jest to opcja destruktywna i po tylu latach użytkowania Photoshopa nadal nie doszli do tego, że można by to było zrobić zupełnie inaczej. Jak powinniśmy to zrobić prawidłowo? Przede wszystkim ponad naszą warstwą tła dodać kolejną warstwę, no i kliknąć filtr, renderowanie, flara obiektywu. No i co się dzieje? No nie, nie możemy tego dodać, ponieważ flara obiektywu nie może być nałożona na obszar pusty. Więc jaki to musi być obszar? No musi być wypełniony najlepiej kolorem czarnym. Naciskamy D, upewniamy się, że mamy kolor czarny, Shift Backspace, zalewamy na czarno naszą warstwę. Następnie klikamy render, filtr, renderowanie, flara obiektywu, klikamy OK. Następnie zmieniamy mieszanie, powiedzmy na ekran, chociaż OK będzie rozjaśnianie, rozjaśnianie liniowe, to już od Was zależy. Weźmy sobie ekran i teraz dostajemy pełnoprawną flarę obiektywu, którą po naciśnięciu kontrol T możemy powiększyć, obrócić, przesunąć tam, gdzie właśnie jej sobie życzymy. I nie musimy prosić Adobe od ponad dwunastu lat, żeby zrobiło porządną flarę obiektywu w renderowaniu. Oczywiście, jeżeli ktoś jest bardziej zaawansowany, o tym wie, możemy także połączyć sobie flarę obiektywu, które pobierzemy. Warunkiem jest to, żeby były dobrze na solidnym czarnym kolorze ogarnięte, bo jak widzicie, inaczej pozostanie takie halo i taka blenda. Do tej, do tego możemy dodać oczywiście maskę warstw, nacisnąć B i czarnym kolorem ją po prostu ładnie obrać z tego wszystkiego. Możemy też zmiksować dwie fajne flary, no i w zasadzie dlaczego by nie, możemy o w ten sposób sobie wyjść do super efektu i mamy taki kosmos trochę. Wygląda to naprawdę dobrze, więc flarę obiektywu robimy na czarnym tle, zmienionym na ekran bądź na inny tryb mieszania, który pozwala na zachowanie jasności. No i jaki jest efekt, widzicie. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Cześć.